Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie standardowo przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat nadchodzącej aktualizacji, także koniecznie oglądać ten film do końca. No i moi drodzy, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem i wyzwania na ten film to myślę, że tak 700 łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę. Jeszcze na samym początku tego filmu tylko przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma ten kodzik wpisany, a teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także witam was, moi drodzy, w giereczce i na samym początku przechodzimy sobie do takiego ciekawego tematu, a najdokładniej skina, który w grze był przez parę godzin i tak naprawdę do dzisiaj nie powrócił, gdyż skin ten został wydany w 2019 roku. I skin, o którym tutaj mowa, to skin, którego teraz widzicie na ekranie i tak, jest to naprawdę ciekawe, gdyż bardzo mało osób posiada takowego skina. Można by powiedzieć, że jest on naprawdę rzadki, ponieważ ja osobiście przez w sumie odkąd gram w Fortnite'a, to tego skina widziałem może z, nie wiem, jeden, dwa razy, także no definitywnie za często tego nie spotkacie, tym bardziej, że ten, no jak już mówiłem, ostatni raz w sklepie z przedmiotami był w 2019 roku i w sumie to do dzisiaj nie powrócił. I nawet jakby powrócił, to myślę, że nawet gracze nie zwróciliby uwagi, gdyż skin ten no nie jest jakoś strasznie ładny, czy jakkolwiek wyróżniający się, ale taka informacja dla was, że jeżeli znajdziecie tego skina, to jest on no w pewnym, można by powiedzieć, sensie naprawdę rzadki. Teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do czegoś, co większości z was oczywiście lubi, czyli do darmowych nagród w obecnym sezonie. I tak, moi drodzy, niedługo będą właśnie kwalifikacje FNCS i będziecie mogli je oglądać właśnie na Twitchu. I tak, żeby zdobyć te nagrody, musicie mieć oczywiście połączone wasze konto Epic Games z jakimś waszym kontem na Twitchu. Możecie to zrobić poprzez stronę Epica, tam się po prostu logujecie, tam macie połączone konta i tam po prostu łączycie swoje konto Epic z kontem na Twitchu. I następnie, moi drodzy, będziecie musieli oglądać transmisję na Twitchu, które mają właśnie włączone dropy i właśnie w tych dropach będziecie otrzymywali te darmowe nagrody, w tym chociażby taki darmowy plecak, który według mnie jest naprawdę, ale to naprawdę całkiem przyzwoity. I tak, z tego co wiem, to transmisje te będą właśnie od 5 do 8 maja, a następnie będą od 22 do 28 maja. Także tak to mniej więcej wygląda. I jak najbardziej każdemu polecam w sumie sobie obejrzeć taką transmisję, no bo to tak naprawdę darmowe nagrody na plus, także tak to mniej więcej wygląda. A teraz przechodzimy sobie do tematu aktualizacji. Ma to być większa aktualizacja, która w plikach gry będzie oznaczona jako 20.30 i aktualizacja tam może nam wprowadzić naprawdę wiele ciekawych nowości do Fortnite'a. Na samym początku przechodzimy sobie do właśnie asortymentu broni, jak i również jakichś nowych pojazdów. A najdokładniej w temacie broni to myślę, że bronią, która może zostać przywrócona, jest sztucer, gdyż to właśnie ten został też ostatnio zaktualizowany w plikach gry, więc najbardziej to radziłbym się nastawiać właśnie na jego powrót. Odnośnie właśnie takich, można by powiedzieć, pojazdów, to ostatnio, moi drodzy, został udostępniony film, w którym Epic Games właśnie dało nam taką lekką podpowiedź na temat tego, że niedługo do gry mogą powrócić helikoptery i będą to nowe helikoptery z właśnie takim bardziej designem siódemki. Także tak to będzie mniej więcej wyglądało.
I tak naprawdę Epic Games w sumie już nie ma na co czekać i myślę, że helikoptery w następnym update'cie zostaną dodane, ewentualnie za dwie aktualizacje. Ale jeżeli nie helikoptery, to co jeszcze może powrócić? Może powrócić tak zwany baler, który był również dostępny w, z tego co pamiętam, rozdziale pierwszym. Jest to taka fajna piłeczka, którą możemy sobie jeździć. Także odnośnie właśnie pojazdów i broni to właśnie są takie domysły, no ale myślę, że właśnie helikopter bądź ten baler po prostu w tej aktualizacji się pojawią. Kiedy w ogóle będzie ta aktualizacja, bo o tym też nie wspomniałem, będzie ona właśnie we wtorek, ponieważ we wtorki aktualizacje się pojawiają i jak już mówiłem, ma to być aktualizacja 20.30, czyli taka jedna z większych aktualizacji, która oczywiście poza właśnie tematem na przykład jakichś nowych pojazdów czy też broni, wprowadzi nam jak najbardziej jakieś nowe skiny do plików gry. No i oczywiście w temacie skinów, to tak naprawdę nigdy nie wiemy, co może zostać dodane do plików gry. Ale mamy parę informacji na temat wydarzenia, które właśnie może odbyć się pod koniec tego sezonu. No, nigdy nie jest nic do końca potwierdzone, bo Epic Games zawsze może wszystko zmienić tak naprawdę w ostatniej chwili. A najdokładniej mamy informację na temat tego, że potwór ma być w tym wydarzeniu i przy okazji mamy również informację na temat tego, że właśnie coś z urządzeniem Midasa również ma po prostu mieć miejsce w Fortnite, gdyż właśnie zostały takie rzeczy odnalezione przez leakerów. Myślę, że osobny film jeszcze na temat właśnie tego całego wydarzenia, które będzie pod koniec tego sezonu, również się pojawi, także no, subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby takowego filmu nie przegapić. Odnośnie aktualizacji, to oczywiście zostanie zapewne poprawionych parę broni, możliwe, że do trybu kreatywnego również zostaną dodane jakieś nowe rzeczy. Kto wie, moi drodzy, może jakaś broń na przykład zostanie usunięta i na przykład nagle się okaże, że jakaś pompa zniknie. Bądź też Epic Games nagle sobie wymarzy jakąś nową pompę i doda nową pompę. A kto wie, może też przywrócą jakiś stary itemek, na przykład starą pompę. No tutaj tak naprawdę nie ma właśnie pewności tak naprawdę do samego końca, no bo wszystko może zostać zmienione. Ale jeżeli chcielibyście powrót właśnie starych przedmiotów typu jakieś OG pompy, skara czy czegokolwiek takiego, to zostawcie pod tym filmem łapeczkę do góry i zobaczmy, ile osób chciałoby właśnie powrót takich starszych przedmiotów do właśnie Fortnite'a. No ja osobiście starą pompą jeszcze bym sobie zagrał tak normalnie właśnie jakieś, nie wiem, solo, duo, no bo definitywnie to by było coś fajnego. Pamiętam starą pompę. Także moi drodzy, teraz przechodzimy sobie do czegoś, co jeszcze może zostać dodane w aktualizacji, czyli oczywiście Miles Morales. Tak, Miles Morales to jest ostatnio jeden z bardziej popularnych tematów wśród społeczności Fortnite'a, ponieważ tak, ten miał się pojawić właśnie sezon temu, czyli właśnie w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego, gdyż to właśnie w tym sezonie na przykład za 100. stopień karnetu bojowego mieliśmy do odblokowania właśnie Spidermana. I jak się okazuje, to w poprzednim sezonie ten Spider-Man się nie pojawił.
Więc gracze zaczęli spekulować, że to właśnie w tym sezonie no najprawdopodobniej się takowy Spider-Man pojawi i niestety, ale na ten temat dalej nie mamy informacji, ponieważ no, teoretycznie na przykład w plikach gry została zaktualizowana broń właśnie Spidermana, czyli właśnie przedmiot, który był w sobie dostępny w poprzednim sezonie, cieszył się naprawdę sporą popularnością i gracze definitywnie no, uważali, że jest to jeden z lepszych mitycznych przedmiotów, jakie były kiedykolwiek w Fortnite. I w sumie sam osobiście tak uważam, gdyż ten właśnie itemek był według mnie jednym z lepszych mitycznych i no ten został zaktualizowany, więc jakby powrócił, to pewnie zostałoby tam troszeczkę zmienione i najprawdopodobniej również zostałaby zmieniona, można by powiedzieć, jego grafika, w sensie wygląd, miałby on po prostu jakiś inny kolorek i to tak naprawdę tyle. Lecz niestety nie mamy żadnej informacji na temat tego, czy właśnie Spider-Man Miles Morales zostanie dodany jakoś niedługo do Fortnite'a, ponieważ właśnie kolejny film, w którym będzie brał właśnie udział tak zwany Spider-Man Miłosz Moralny, zwany również jako Miles Morales, to będzie tak no, troszeczkę czasu jeszcze musimy poczekać. Myślę, że jeszcze ponad parę miesięcy. No wiecie, ten film z tego co też tam widziałem, to ma się jeszcze przedłużyć, ponieważ wiadomo, Epic Games woli, że tak powiem, wypuścić skina na przykład jak jest jakaś premiera jakiegoś filmu. No bo to oczywiście, można by powiedzieć, jest lepsze dla promocji całego skina i tak dalej, i tak dalej. Lecz kto wie, jeżeli Miles Morales rzeczywiście zostanie dodany, to naprawdę bardzo fajnie, tym bardziej, że w mediach społecznościowych jest tworzonych naprawdę wiele konceptów, jak właśnie Miles Morales mógłby w grze wyglądać. I w ogóle zostałem jeden na jeden z ostatnim chłopkiem, co oznacza, że ten film powoli będzie dobiegał końca. No niestety ostatnio te aktualizacje w Fortnite są troszeczkę bardziej nudne, no ale co, miejmy nadzieję, że zostanie dodany ten Miles Morales i wtedy będzie naprawdę dość ciekawie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Teraz czekamy w sumie na tą aktualizację. Tutaj były takie, można powiedzieć, najbardziej rzeczy, które mogą się pojawić właśnie w tym update'cie. No i są też takie, które no, prędzej czy później się pojawią, tak jak na przykład te balery, bądź też helikoptery, jak i również Miles Morales, gdyż Miles Morales to jest praktycznie pewniaczek, tylko że musimy po prostu na niego poczekać. Także ja byłem hexo, dzięki za obejrzenie i widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!